Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was bardzo podekscytowana, dlatego że będzie testowane w dzisiejszym odcinku. Już mam tutaj przygotowaną, odpakowaną nowość i zapraszam Was na dzień z marką Moschino, kompozycją Toy to Pearl. Jest to w ogóle mój pierwszy zakup w tym roku. Zapraszam Was również na taki test całodniowy, w którym poznacie moje takie pierwsze wrażenia o tym zapachu, wrażenia z otwarcia. Następnie połączę się z Wami po kilkunastu godzinach noszenia się z tym zapachem, aby omówić z Wami już takie głębsze przemyślenia oraz głębsze wrażenia. Właściwie ta paczuszka została przeze mnie tylko odpieczętowana. Jej zawartość dopiero z Wami poznam tutaj na wizji, bo jeszcze do końca tej paczki nie rozpakowałam i widzę, że jeszcze jest tutaj jakiś gratis dorzucony i w ogóle zapomniałam, jak zamawiałam tą przesyłkę, zapomniałam, że coś tam ma być dorzucone, a faktycznie teraz sobie przypominam, że było coś na rachunku napisane o gratisie, tyle że ja sobie wtedy pomyślałam, o fajnie, będą próbki. To nie są próbki, jest to jakaś rzecz materialna, coś mam takie przypuszczenia, że to jest ręcznik, ale za chwilkę się o tym przekonamy. Ten test jest również rozwiązaniem zagadki, jaka pojawiła się w pierwszym odcinku premier perfumowych roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, a ma ochotę, to po kolei wysuną się tutaj u góry linki do części pierwszej oraz drugiej. W pierwszej części premier, zanim rozpoczęłam prezentację wszystkich nowości, powiedziałam Wam, że jedna z nich została przeze mnie zakupiona i do mnie idzie. Jeżeli macie ochotę na zgadywankę, to yy, prosiłam Was o typy w komentarzach i większość zgadła właśnie, że jest to miś od marki Moschino. Yy, dlaczego właśnie ta premiera? Odpowiedź jest bardzo prosta. Dlatego, że tylko do niej miałam dostęp. Ze wszystkich premier prezentowanych w pierwszej części tylko i wyłącznie Moschino było w sprzedaży, a więc zakupiłam. Inaczej by sprawa wyglądała, bo z tego odcinka miałam takie dwa główne typy i nadal ten drugi chcę, a mianowicie mam na myśli Paradise Garden od marki Jean-Paul Gaultier i myślę, że wtedy, jeżeli miałabym dostęp do tych dwóch, Moschino i Jean-Paul Gaultier, no sprawa chyba by wyglądała inaczej, bo bardziej bym się skłaniała, aby pierwsze właśnie zakupić Paradise Garden, które naprawdę bardzo mnie ciekawi. Odświeżam strony codziennie, po kilka razy przyznaję się <laughs> i patrzę, czy ta nowość się ukazała. W tym momencie jest na eBayu i powiem Wam szczerze, że boję się z eBaya kupować, bo nie jestem pewna, czy to są, wiecie, takie dobre źródła.
Także odpuściłam sobie i w ogóle te ceny są naprawdę duże, bo chyba około sto sześćdziesiąt euro kosztuje stóweczka tego zapachu, a więc stwierdziłam nie, poczekam grzecznie, a więc czekam, jak się pojawi Paradise Garden w rozsądnej cenie i w takich sprawdzonych przeze mnie perfumeriach. Ok, koniec mojego wstępnego wywodu, a więc przechodzę już do samej paczuszki. Dajcie mi znać w komentarzach, jeżeli już macie tą nowość i też wasze perfumerie coś Wam dały w gratisie. Wiem, że to jest różnie. Ja kupowałam ze strony The Perfume Shop. To jest taka jedna z najbardziej takich sprawdzonych przeze mnie perfumerii. No i niestety jedna z najdroższych, ale w innych nie było. Także kupiłam tam. Oto bohater dzisiejszego odcinka jeszcze w pełnym zapakowaniu. Za chwilkę e, odpakuję, ale chciałam właśnie do tego gratisu przejść. Tak, to jest ręcznik plażowy. Zaraz rozpakujemy sobie i zobaczymy jego design. Przyda się na pewno na jakieś właśnie moje wojaże. Z pewnością sobie ten ręcznik y, zabiorę. No piękny jest! O jaki duży! Duży, piękny i z y, przepięknym misiem, ale jak się z niego sypie takie białe. <laughs> No nie mam jak go Wam pokazać w całej okazałości. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Ja stoję za ręcznikiem.
Mały przerywnik z drugiej strony kamery. Stwierdziłam, że ręcznik rozłożę należąco, żeby go po prostu lepiej zaprezentować <laughs> niż na stojąco. I powiem Wam, że no naprawdę bardzo piękny ręcznik, tyle że się z niego bardzo kurzy i będę go musiała za chwilkę przeprać właśnie, żeby, wiecie, pozbyć się tego pyłu takiego ręcznikowego.
Ok, jestem już po właściwej stronie kamery. Ręcznik fajny gratisik, z pewnością przydatny. Będę go zabierać z przyjemnością na takie wypady czy podróże, gdzie ten ręcznik właśnie kąpielowy będzie mi niezbędny. A tymczasem przechodzę do mojej nowości, jeszcze nie odpakowanej i kilka technicznych, ważnych rzeczy na temat Moschino. Na premierach perfumowych mówiłam Wam, że mm, tak naprawdę ta kompozycja powstała w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale była ta to premiera, która była zarezerwowana tylko i wyłącznie dla Włoszech, a premiera światowa tego zapachu odbyła się w tym roku w styczniu. Jest to kategoria unisex i skład. W nutach głowy znajdziemy tutaj sorbet, cytrynę oraz oregano. Oregano bardzo mnie ciekawi. Jeszcze nie miałam jak do tej pory kompozycji z oregano. Tak myślę, bo może coś tam kiedyś przeoczyłam. Nuty serca składają się głównie z białych kwiatów. Jest to jaśmin, frezja i nuta, która bardzo mnie ciekawi, piasek. Piasek to jest bardzo wielowymiarowa nuta i nieoczywista, o czym również wspominałam na premierach. I baza, która składa się z piżma, wetywerii oraz cyprysa. Tyle do odnośnie technicznych rzeczy, jeżeli chodzi o zapach Moschino Toy dwa Pearl. A teraz przechodzę do oficjalnego odpakowania mojej nowości. Trochę będzie szelestu.
I naprawdę nie mogę się doczekać środka, bo ta kompozycja bardzo, ale to bardzo mnie ciekawi, bo ze zdjęć z kampanii wyglądał przepięknie. No, już mi tutaj cudownie wygląda ten flakon. Urwałam głowę, ale ten zapach jest naprawdę bardzo, <laughs> bardzo dobrze ulokowany w tym pudełku. Zakupiłam pojemność sto mililitrów, jest dosyć ciężki i mam nadzieję, że te sto mililitrów wykorzystam w całości, czyli trafię z zapachem. I popatrzcie, jakie to jest piękne. Naprawdę, no, holograficzno-benzynowe kolory, przepiękne kolory. Ja tutaj oczywiście Wam zrobię przebitki zbliżenia na tego misia. Śmieję się, że y, kochałam misie jako dziewczynka. Miałam jednego, jedynego przez długie, długie lata. I nie myślałam, że w dorosłości również <laughs> będę leciała na misie, tym razem perfumowe. Kolejny miś, który wizualnie bardzo mi się podoba i to jest taki, wiecie, prawdziwy, prawdziwy miś, bo te stus, no one, one są takie misiowate, ale ten jest po prostu taki sto procent miś. Bez znaczenia na to, czy zapach przypadnie mi do gustu, czy nie. Jeżeli chodzi o flakon, dostaje ode mnie za wygląd dziesięć na dziesięć. Ja bardzo lubię przeróżne flakony, od zwyczajnych, prostych, po takie właśnie fikuśne, wielokolorowe. No i miś mnie zauroczył, co ja tutaj będę ukrywać. Mam nadzieję, że najważniejsza rzecz, czyli kompozycja, również okaże się wysoko punktowana przeze mnie, no ale jeżeli nie przetestuję, to się nie przekonam, a więc przechodzę do testu na żywo. Muszę sobie odgarnąć włosy, bo o ile uwielbiam, jak perfumy gdzieś tam, wiecie, na tych włosach osiadają, to niestety nie mogę ich aplikować, ponieważ robią mi się nadzwyczajniej na świecie kołtuny. Ojejku, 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 wiecie co, ja już jestem, już jestem zachwycona otwarciem. Dobiega do mnie taki yy, przepiękny zapach, cytrusowo-orzeźwiająco-musujący. Od razu gdzieś mi na myśl przywodzi wiosnę, lato. Zdecydowanie to chyba będzie y, bardziej y, zapach, który będzie nadawał się na propozycję wiosenno-letnią. Otwarcie jest piękne, cytrusowo, musujące, orzeźwiające. Duża ilość cytrusów, ale te cytrusy nie są ani chemiczne. Mm, ojejku. Ten sorbet tutaj jest taką głównodowodzącą nutą. Jest to taki bogaty sorbet w cytrusy. Mam teraz na myśli nie tylko taką ciepłą wiosnę i gorące lato, ale taki dzban lemoniady, która jest wyciśnięta ze świeżych owoców, przy czym jeszcze kawałki tych owoców właśnie pływają sobie w tej lemoniadzie i po wierzchu.
Hmm, takie świeże listki oregano. Powiem Wam, że ma ten y, zapach, to otwarcie, taki lekki ziołowy wydźwięk, przy czym jak mówię ziołowy, to w dobrym słowa tego znaczeniu. Pachnie pięknie ziołowo, bardzo ładnie jest odtworzona ta nuta perfumowa oregano. Ubarwiona, można powiedzieć. No, jestem zachwycona tym otwarciem. Eee, ale niech Was nie zmyli to, dlatego że ci, co oglądali wszystkie moje testy na żywo, yy, mieli okazję przekonać się, że nie raz, nie dwa otwarcie mi, mnie zachwyciło. No, ale całość niestety nie. Zobaczymy, jak będzie z tym zapachem, a więc rozpoczynam moją przygodę i dzień z marką Moschino i kompozycją Toy to Pearl. Jestem zachwycona otwarciem, nie będę też tego ukrywać i samo to otwarcie też dostaje ode mnie dziesiątkę, no ale zobaczymy, jak będzie po kilkunastu godzinach i czy ten zapach zarobi również wysoką ocenę. Także zapraszam Was za chwileczkę, dla mnie to będzie za kilka godzin, dla Was dosłownie za sekundkę na drugą część testu właśnie i moich wrażeń z całego dnia noszenia się z tą kompozycją. Łączę się z Wami w drugiej części testu po całym dniu noszenia się i poznawania kompozycji Toy to Pearl od marki Moschino. Test robiłam około dziewiątej, pierwsza aplikacja była myślę po dziewiątej godzinie, a że jest już prawie godzina dwudziesta trzecia, także dwanaście godzin testowania tej kompozycji za mną. Ja tu zaczynam do Was nagrywać i zapomniałam o głównym bohaterze dzisiejszego odcinka, a więc sobie tutaj wezmę go na wizję. Wstęp do tego zapachu i moje pierwsze wrażenia z otwarcia już znacie i pod tym kątem nic się nie zmieniło. Bardzo oczarował mnie ten wstęp. Wstęp, który jest taki orzeźwiający, musująco rześki, mogę powiedzieć. I przełamany jest właśnie akordem oregano, który daje temu otwarciu nie tylko takiego delikatnego ziołowego wydźwięku, ale również takiego małego pazurka, małej zadziorności. Otwarcie tego zapachu jest dosyć intensywne, ale jak to z otwarciami bywa, z czasem traci na mocy, odsłaniając drogę innym nutom. I y, taką najbardziej florystyczną nutą, którą wyczuwam y, w tej kompozycji, jest frezja, która tutaj wybrzmiewa bardzo intensywnie i jest y, główno dowodząca i przyćmiewa troszkę ten jaśmin, chociaż jaśmin jest delikatnie, bardzo delikatnie wyczuwalny.
Do tego dochodzi akord piasku, który ja odbieram troszeczkę ozonowo. Jest taka dla mnie ozonowa świeżość powietrza po deszczu w otoczeniu zieleni, czegoś korzennego. Jak dla mnie jest to bardzo ciekawie wydana nuta piasku, która również, mam wrażenie, daje uczucie takiego ciepła. Ciepła, które co prawda nie trwa zbyt długo, dlatego że gdy wchodzi baza, rozwija się taki piękny, ale chłodny, drzewny aromat. Co do trwałości tego zapachu, jest dosyć solidna, dlatego że ja tą kompozycję intensywnie tak wyczuwałam do ośmiu godzin. Później ona zelżała nieco na mocy, także jeżeli chodzi o punktację, od jeden do dziesięciu ta kompozycja dostaje ode mnie osiem punktów za trwałość. Jest to zapach, o którym mogłabym powiedzieć, że jest to taki czysty unisex, ale jednak słodycz, która jest w nim, skłania mnie, abym powiedziała, że jest to unisex idący o krok bardziej w kierunku kobiecym niż męskim, ale to też nie jest jakaś duża słodycz. Od jeden do dziesięciu określam ją na poziomie szóstym. Jeśli lubicie aromatyczne zapachy, orzeźwiające, z podbiciem drzewnym w otoczce delikatnych kwiatów, z subtelną korzennością, to polecam testy tej kompozycji. Moja ocena tego zapachu to jest dziesięć na dziesięć. Jestem oczarowana yy, zapachem od marki Moschino Toy dwa Pearl i bardzo się cieszę, że pierwszy mój zakup tego roku okazał się póki co trafionym. Mówię póki co, dlatego że prawdziwe testy tego zapachu rozpoczną się wiosną, latem, dlatego że uważam, że ten zapach właśnie w tych miesiącach będzie najpiękniej się rozwijał i ogólnie dla mnie w moim odbiorze jest to typowy zapach na wiosnę, na lato. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek z testem na żywo całodniowym mojej nowości od marki Moschino, to będzie już wszystko. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tej nowości, jak się na nią zapatrujecie, a być może już testowaliście lub jesteście w posiadaniu tego zapachu, także czekam na Wasze opinie i wrażenia w komentarzach. Tymczasem dziękuję Wam pięknie za obecność, za oglądanie. Życzę Wam wszystkim przyjemnego dnia lub wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaczki, na razie, pa pa!